Jesteście patusami.
Nakładamy czy nie?
Znaczy nie, ten inny. Ten...
Ten?
Ta chuja sami.
Widziałem film.
A da się potem koło poszerzyć? Nie da chyba, nie?
Jesteście patusami. Kurwa, kto nie
Jeszcze raz.
Nie da się kół poszerzyć.
było, ten nie żałuje, kurwa. <laughs> Jebać
Nie, to pierdolić.
Chuja pana słyszę.
organizatorów.
Chwilę.
Pierdolić ten bodykin. Kurwa.
Niech ciągną pęto, kurwa. Wiesz co najlepsze jest to, zadzwonili do nas.
Co to za samochód?
Yy, ten. Najlepsze jest to, że dzwonili organizatorzy i mówią: yy, usuwajcie to, bo pieniędzy nie dostaniecie. A im kur...
Ten film?
no, a im kurwą dra... P... G...
Proszę dowodzik.
Gówna jebane, kurwa, im zrobię źle, źle.
A wy nie, a bo wy na tym filmie mówicie tak, jebać organizatorów, niech ciągną pęto.
No ta, no i niech ciągną, kurwa, i niech się zesrają pod siebie i to wąchają, kurwa. Kundle pierdolone, downy.
<laughs> A ile siana mam, mają, mają wam ten dać?
Ja sram na ich siano, jak ja alkoholu wnieść swojego nie mogłem, a kurwa za Jacka trzy stówki, kurwa, na barze.
O kurwa. To drogo.
No, dlatego poszedłem do Żabki po pięćset, znaczy do tej. <laughs> Do,
<laughs>
Podpiszę pan tu.
do, do takiego
W lewym dolnym.
Frogi.
sklepa, do Froga, kurwa, poszedłem, nie? I tam kupiłem pięćset.
<laughs>
Ale spoko, jeszcze fani byli, dali A K czterdzieści siedem na węglowym, kurwa, filterku. Z... <laughs> Porobiłem się tak, że byłem ja, kurwa, Michał Szpak.
Siadaj. No.
<laughs> Nie no, było git, byłem trzeźwy, kurwa.
No widać na filmie.
<laughs>